No bo nie chcemy po prostu, żeby było tak, że musimy cały czas pilnować tych naszych wszystkich myśli, żeby przypadkiem się nie wywalić. No jest tak rzeczywiście, że no bardzo dużo osób ma taki program katastrofa, nie? Mocny, intensywny, silnie działający, że po prostu jak już mają sobie pomyśleć o czymś, <laughs> o konsekwencjach czegoś, to bardzo często dużo wymyślają tych konsekwencji negatywnych, nie? No i to jest naprawdę temat do pracy. To nie jest tak, że świat taki jest, że my jesteśmy na to skazani. Absolutnie nie. To jest temat do pracy. Z tym się po prostu pracuje i pracuje się właśnie w taki sposób, że wyznaczamy sobie, określamy, co jest wartością w naszym życiu. Czy wartością jest strach, bieda, smutek, gorycz, żal, pretensja, pogarda, złość? No nie. W każdym razie nie dla mnie. Dla mnie wartością jest zdrowie, piękno, miłość, dobrobyt, dobrostan, radość, szczęście, harmonia, ład.